Hallo und herzlich willkommen. Wir sind heute in Kroschnitz mit der Frau Christa.
Ja.
Und heute haben wir für euch etwas ganz Besonderes vorbereitet. Also das ist auf jeden Fall etwas für Weihnachten. Wir werden heute gemeinsam mit der Frau Christa kochen. Pani Christo, niech pani nam powie, co my tu dzisiaj będziemy czarować z tych składników.
Ja. My dzisiaj będziemy robić makówka. To jest tradycyjne jadło, co się u nas je na Wigilię. Bez tego nie ma Wigilii, bez tej makówki. A to zaś nie jest takie ciężkie, to uwarzymy.
Ja, to jest ganz einfach, jak widzicie, to jest jedna pora składników.
Ja. Ja.
Ale powiedzcie mi jeszcze, nim zaczniemy, kiedy żeście pierwszy raz spróbowali makówki i skąd macie na nią w ogóle recept?
Makówka, no ja się urodziła w Krośnicy, mama to robiła zawsze na Wigilię. To nie wiem, wiele lat żech miała, tylko że to jadła. No a teraz już mama starą przekazała to mnie. No i każdy robi po swojemu, bo my robimy z bułek, niektórzy robią z cwibaku, niektórzy z dużej lęgi, niektórzy robią szychten taki bardziej, a my zaś robimy w kąskach i później zalewamy.
I wszystko zalewacie.
I niektórzy dodają różne rzeczy, i rodzynki, my mamy migdały i orzechy, no według smaku.
Dobra, no to przejdźmy teraz jeszcze raz, bo żeście już tak trochę powiedzieli, że niektórzy robią tak, niektórzy tak, unterschiedlich, jak to godocie, nie? A my tu dzisiaj, co my tu mamy przygotowane i czego będziemy używać według waszego receptu?
Ja, według mojego receptu będziemy bułka pokroimy w kawałki, damy do miski, a mleko ugotujemy tu na kocherku. Później do tego mleka, jak będzie wrało, damy mak i cukier. A później jak już wszystko zewrze, to zalejemy ta makówka i damy rodzynki i migdały.
Dobra, to ja myślę, że pomału możemy zaczynać. No dobrze. So, dann machen wir weiter. Was müssen wir jetzt tun? Pani Krystyno, ja już widzę, że pani ma powoli nóż w ręce.
Schneidę. Tak.
Co będziemy teraz robić?
Teraz my pokroimy w kostka bułka i będziemy rzucać wszystko, wciepować do tej miski, dobrze?
Dobra. Dobra, no to zaczynamy.
Ja.
Teraz baje robota. A jak to u was w doma? Ty makówki genau tak samo się robiło, bo u mnie w rodzinie na przykład to było tak, że mieli taką richtig maszynkę do mlunia maku.
Maku, a.
I my ten mak jeszcze mloli w dzień Wilii, also am Heiligabend war das immer gemacht.
Ja, blank świeży.
Das war die Aufgabe vom Papa.
Aha.
Ja. A u was, jak to u was wyglądało? Też żeście mloli ten mak?
Też my mloli. U nas tu do teraska chodzimy mloć do jednej rodziny, mają taką maszynkę I wszyscy, i to już je kolejka, po roratach przeważnie bierało sie torebki i jechało sie mak mloć, niy?
Ja.
Żeby bōł tyż świyży. Bo teroz już ludzie chyba kupujōm mielōny, ale kiedyś take coś niy dostoł, żeby bōł mielōny mak.
Ale tyn świyżo zmielōny chyba jeszcze je nojlepszy.
Nojlepszy. Ta maszynka już je starŏ, już naobcieczōnŏ, bo wiadōmo, to bōł kupa fetu, ale...
To sie lata robiło, wyczyścić tyż ciynżko, niy? Ôd oleju.
Ja, ja. To majōm geszeft te dzieci tam u Wośkigo i to, no, melōm wszyjske. Po roratach sie idzie mak mloć. Bo to rōżne kawałki, niy?
Ja.
Jedni wiynkszy, drudzy mańszy. Niyftorzy kładōm to tak tym szychtym.
Szychtōma.
Ja, ale...
U mie w dōma tak je.
Tyż, ja?
U nŏs mama zawsze, ja, i to je zalewane tym mlykiym na ta bułka.
Ja.
I u nŏs sōm szychty, ale tak jak gŏdŏcie, u kożdego je inaczyj.
Inaczyj, kożdy, Ja, te same, i te same cutaty idōm.
grunt, że smak sie zgadzŏ, niy? Genau, genau.
Tyn mak. Podstawa je mak i mlyko, niy?
Genau.
A jak to napancznieje, a je to potym za gaste, to potym sie zaś zewrze, uwarzi sie mlyko i zaś sie dolywŏ, niy?
Ô to chodzi. Wiycie, u nŏs jeszcze było tak, że jak makōwki ôstało ze świōnt, to brōń Boże niy mogło to iść nikaj do kurōw, ani niy mogło sie zmarnować. To jeszcze to, co ôstało, to sie mroziło, a potym sie robiło Mohnkuchen po świyntach. Bez to zawsze coś zostało, a z tego wigilijnego stołu, jak jeszcze bōł tyn mak, to jeszcze lepij smakowało.
No. U nŏs przi wigilijnym stole, jak my pojedli, to później jak my jeszcze mieli krowy, to gospodŏrz szoł do ôbory. Tyn chlyb, co my mieli na wigilijnym stole, poszli my na kawałki i to sie dŏwało kożdyj krowie. Tak było.
Żeby zdrowe były przez cały rok, niy?
Żeby były zdrowe i żeby jak w nocy gołdały, żeby na gospodŏrza niy narzykały.
Ja, żeby niy przeczyły. Dobrze, no to co, to bułka przigotowanŏ.
Mōmy pokrōjōnõ. Ja. To co, teroz mlyka. Mlyko tu do tego gŏrka nalejymy i uwarzymy je.
Dobra. Ile mlyka lejymy?
Liter.
Liter, czyli cały.
Ja. No, może niy wiym, czy to baje. Czy zarŏz jeszcze trocha, co? To je za mało. Ô. Dobra, co?
Starczy. Czyli mlyka lejymy 1,5 litra.
1,5 litra, ja.
Dobra, i dŏwōmy na kocher.
I teroz musi sie te mlyko zagotować, ale do tego jeszcze możemy dać ze 4 abo 5 łyżek cukru.
Dobra.
I bydymy miyszać i...
To dōmy take wiynksze.
Ja.
Jak bydōm wiynksze, to sztyry.
Ja.
Drei und vier.
I pomieszać to.
Tak.
No.
Czyli teraz możemy jeszcze wymieszać.
I teraz musimy czekać, aż to zewrze.
So, die Milch muss aufkochen, a potem jedziemy dalej.
Ja.
So, unsere Milch ist schon am Kochen, wie ich sehe. Also es dauert noch eine kurze Weile, czyli jeszcze chwileczka.
Troszeczka, ja.
Jeszcze chwileczka, a za chwilka, tak, Mōm już właśnie przed sobą masło.
przygotować trocha. Ja.
I za chwilka będziemy to masło jeszcze rozpuszczać.
Ja.
No właśnie, wyście tak pokazali tak tela, to chyba tak 1/3 kostki masła, ja?
Ja.
Czyli 1/3 kostki masła musimy roztopić.
Ja, jak weźmiemy te mlyko, to dōmy tu później te masło i to sie trocha leko przibrōnōć idzie, niy?
Dobra, to zanim nōm sie zawarzi to mlyko, to jŏ sie wŏs jeszcze spytōm, co wyście mieli za młodego tak ôprōcz makōwki na stole?
Ło, kedyś my ryby mieli, kożdy mioł jedna ryba. To jŏ kupowała sztyry ryby, tak jak było nŏs, a terŏ jedna i jeszcze sie podzielymy, jeszcze ôstanie.
Jeszcze
terŏ już filety, rōżne rzeczy, tak piyrwyj była ryba podstawowŏ, później ta zupa abo grochōwka, abo co tam, a potym my mieli kartofle i potym chciałam, my robimy tyż taki panczkraut.
Panczkraut, no.
Robimy kartofle ze kapustōm razym, niy?
To razym robicie.
Ja, i to tyż, no. No a później jeszcze bōł kōmpot do popiciŏ ze suszu. Chyba już to, czekej, idzie już to mlyko?
Jeszcze chwileczka.
No i to tak ta Wilijŏ sie ôdbywała.
A czy tak w porównaniu do teraz, czy coś sie pozmieniało w ciągu tych lat?
Ja, teraz sie pozmieniało. Teraz kupimy jedna ryba, niy kożdymu, bo to za dużo ôbiyraniŏ, gŏdki, a <laughs> i pierogi, i mōmy i barszcz czerwōny. No, trocha sie zmiyniło.
Trocha sie zmiyniło na przełōmie lat, ale to bardzo podobnie wie bei mir zu Hause, nie?
Ja.
U mie tyż kiedyś było tak bardziej traditionell, nur Erbsensuppe, ja?
Ja.
Und jetzt gibt's auch ein bisschen Barszcz, also es gibt diese beiden Sachen.
Jeszcze robiōm mŏczka, niy? Dużo ludzi.
Mŏczka.
Ja,
my zawsze dostali ôd cioci naszyj, bo my tak sie trocha wymiyniali. My im pierniki, a ôni nōm mŏczka, niy? I to jŏ tak właśnie ta mŏczka tyż znała.
Ja. I co, mlyko sie uwarzyło.
So, ja, jetzt können wir weitergehen. Die Milch ist schon bereit. Gut, und Sie können...
Ja, i ty to rzucej, a jŏ bana miyszać, ja?
so, Genau, der Mohn kommt jetzt rein. So, ganz langsam. Und kräftig rühren.
Ja.
Dobra.
Ja, fajnie wymiyszōmy.
Co sie niy zrobiōm klumpy nōm żŏdne.
No, ty byś musiała nŏprzōd dać te masło już tyż. Potym.
Dobra, to wymieszajcie jeszcze. Masła, tak jak my gŏdali, 1/3 kostki.
ja,
Tak. Jak to w dōma. Tak, i masło nōm sie teraz musi roztopić.
Aha, ty to
W międzyczasie jŏ wōm dosypiã jeszcze maku.
Ja.
Może teraz dwie wciepnã.
Ja.
Tak.
No,
żeby nie było za rzadkie. Musi być gęściejszy.
No właśnie. Bo wiesz co?
Czekejcie, jŏ w międzyczasie tu nasze masło pōmiyszōm, żeby sie nic niy przepaliło.
no, No.
Bo tu już porzōndnie sie topi. Je, rozsypało.
Tak. Dobra.
Dobra.
No, na razie wiyncyj nic, co?
Teraz sztopujymy. Jŏ te masło rozpuszczã.
Wiysz co, ty może to reszta mi tyż tu dej. I później te cutaty.
Dobra. To jak reszta wrzucymy.
Ja, dej, bo to sie tam...
Ważne, żeby tyn mak napynczniŏł, ja?
Napynczniŏł, no.
Okej.
Napynczniŏł i to sie zalywŏ i później, no.
Dobra, masło za chwilkã bydzie.
Ja, to możesz mi dać te rodzynki rajn, ja?
Dobra. Rodzynki wszyjske tak jak sōm, całŏ miska, Dobra.
tak jak sōm. Wszyjske. Niych je zowcite.
Tak.
Tak.
Czyli tu znowu ôdkładōmy.
No, widzisz, już sie to robi terŏz gynste.
Nasze masło już sie roztopiło.
<laughs> No.
Wiync jŏ je ściōngnã tu.
No.
Masło chowiã.
No.
Dobrze.
Tak.
Tak.
To wlejesz to tyż tu.
Dobra, czyli masło idzie tyż do naszego maku.
Ja, pōmiyszōmy. Ja. O, tak, okej. Baje. No i dōmy jeszcze te migdały, co? I później to zalejymy.
Dobrze, to jŏ tu już może ôdkładōm znowu.
Ja.
I migdały. I tyż całŏ miska.
Ja. O, dość tego je.
Tak, to dobra. Tak, nasz mak już jest fertig und so wirklich müssen wir jetzt etwas mit unseren Brötchen machen, więc pani Krysto, jŏ widziała, że już pani naszykowanŏ wiynkszõ miskã, bo w tyj nōm by sie niy zmieściło. Dlatego do tyj miski przesypujymy bułki. Jŏ to tak zrobiã jak w dōma rynkōm. Miska wędruje na bok.
Ja. I jŏ ci bãdã zalywać,
a jŏ bãdã miyszać.
No.
Tak. Czekejcie. Jak umiecie, to tu lejcie, żeby to sie niy rozchlistało, bo bydymy ôbie ôd maku.
No.
Tak.
Jeszcze trocha
to nalejymy. Czekejcie, jŏ wōm tu zrobiã plac. O.
Tak. To chyba by stykło, co?
Ja, no pōmiyszōmy jeszcze,
jeszcze co bydzie gynste, bo to napyncznieje, no. Ja. No my niy wiym, czy to mōmy za tela słodke. Musimy to skosztować, bo jakby było mało, To musimy trocha cukru dodać.
Kostproba je zarŏz.
Bo jak fto lubi, terŏz cukier gŏdajōm niyzdrowy, no.
A wiycie, jako to.
No, i makōwka baje gotowŏ. Jeszcze widzisz.
Jeszcze trocha bych dała, ja, bo stoi ta bułka. So. Der letzte Feinschliff.
Ja.
Ważne, żeby wymieszać tak, żeby bułka była napęczniałŏ i było jōm mało widać.
Ja. Ja,
Miał być widać czŏrny mak. So, makówka je pōmiyszanŏ. Tak fajnie jōm przyklacali my, jak to u mie w dōma sie gŏdŏ, wyrównanŏ je. Można sobie jōm jeszcze przystroić, fto czy lubi.
Orzechōma.
Wy mŏcie ôrzechy na przykład dōma. U mie tyż sōm ôrzechy, zawsze naokoło, na środku, natürlich in der Mitte, dann wird's gegessen. Jeszcze pomiyndzy u mie kokoski lōndujōm.
Ja.
Mama zawsze pilnuje, żeby ône tyż były. Ale tak richtig musimy jeszcze skosztować.
Ja, sie to baje dobre.
Ja, czy genug cukru było, czy my dobrze namieszały.
No.
Dobra, to co, pani Krysto?
Prōbujymy.
Ja, versuchen wir's mal. So.
Dobro. Za tela cukru.
Ja. Also, Heiligabend kann kommen. Unser Mohnkuchen, Makówka ślōnskŏ Ist fertig, gotowo, Ja.
gotowo. ja, niy? Jedne danie mōmy.
Dziękujemy wam bardzo serdecznie, żeście z nami byli. Danke fürs Zuschauen. Und falls ihr noch Fragen habt zu dem Rezept, falls ihr irgendetwas nicht gesehen habt, dann könnt ihr in den Kommentaren weiter fragen. Dazu laden wir euch herzlich ein. Und heute bedanken wir uns. Dziękujemy pani Krysto za gościnność, za dobroci. No i co? I zapraszamy na Wilijõ.
Jawohl, <laughs> za tyż. I życzymy wszystkim wesołych świąt.